William Shakespeare. Makbet, taśma druga, ścieżka pierwsza.
Co ty za jeden? Ale tu za chłodno na piekło i nie chce mi się być dłużej odwiernym u Lucypera. Zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz.
Czyś się tak późno spać położył, mój przyjacielu, że tak późno wstajesz?
W rzeczy samej. <laughs> Do usług waszej wielmożności. Piło się trochę tej nocy.
A,
Już drugi kur piał, kiedyśmy się spać pokładli. A picie, z przeproszeniem waszej wielmożności, jest ojcem trzech rzeczy.
<laughs> A cóż to za rzeczy, które piciu swój byt winny?
A czerwony nos, panie, śpiączka i uryna.
O, ho, ho, ho.
A co się tyczy miłości, jest ono po części jej ojcem, a po części nie jest, bo pobudza żądzę, a wstrzymuje wykonanie.
O.
<laughs> Dlatego wielkie picie można nazwać przeniewiercą względem miłości, bo ją rodzi i uśmierca, podżegają i ostudza, <laughs> pociągają i odpycha. <laughs> Daje jej egzystencję, ale bez konsystencji. <laughs> Kołysze ją do snu i kłamiąc jej rzeczywistością, upośledza ją w rzeczywistości. <laughs>
Musiało się ono dużo tej nocy nakłamać.
No nie inaczej, panie. Miałem jego kłamstwa aż po dziurki, ale mu się nie dałem. I chociaż mnie kilka razy z nóg ścięło, o przecież w końcu udało mi się je zrzucić.
Czy twój pan wstał już? Nasze kolatanie przebudziło go pewnie. Oto idzie.
Dzień dobry, wodzu.
Dzień dobry wam wzajem, mili panowie.
Czy król wstał?
Nie jeszcze.
Kazał mi wcześniej się zbudzić. I tak już spóźniliśmy się o godzinę.
Chcecież, bym was do niego zaprowadził?
Wiem ja, szlachetny tanie, że podejmowane w podobnych razach trudy są radosne waszemu sercu. Trudami jednakże być nie przestają.
Ochoczość przysługi rzeźwi fatygę. Oto drzwi do króla.
Będę tak śmiały wejść, bo mam po temu wyraźny rozkaz.
Czy król dziś odjeżdża?
Tak postanowił.
Noc ta nadzwyczajnie była burzliwa. Gdzieśmy spali, wicher zerwał kominy i w powietrzu słychać było, jak mówią, żałosne jęczenia, dziwne rzężenie jakby konających i głośnym głosem zwiastowane wieszczby straszliwych pożóg i różnych wypadków, znamionujących opłakane czasy. Ptak nocny kwilił, ziemia podobno trzęsła się cała jak w febrze.
W istocie straszna to była noc.
Młoda ma pamięć, nie może sobie przypomnieć podobnej.
O zgrozo! Zgrozo! Nad wszelkie pojęcie, nad wszelki ludzki wyraz! Co się stało? Odmęt dokonał swego arcydzieła. Mord świętokradzki zgwałcił namaszczoną świątynię Pana i wydarł z nich życie.
Co mówisz? Życie?
Czyje życie? Idźcie! Tam i oslupcie kamieniem na widok nowej Gorgony, nie każcie mi mówić. Idźcie, zajrzyjcie tam i sami mówcie. Hola! Wstawajcie! Przybywajcie! Bijcie! Dzwony na alarm! Mord! Piekielna zdrada! Banco! Donalbain! Malcolm! Przybywajcie! Otrząście z siebie sen, tę maskę śmierci, by śmierć prawdziwą ojrzeć! Przybywajcie! Co tchu! I patrzcie na ostatecznego sądu przedobraz! Hej! Malcolmie! Banco! Jak duchy z grobów wywołane śpieszcie przypatrzeć się tej zgrozie!
Co się stało, że tak złowrogiej trąby odgłos wszystkich w domu rozbudza?
Na Boga! Makdufie! Mów, co się stało?
O, szlachetna pani, nie wam to słyszeć, co bym mógł powiedzieć. Wiadomość tego rodzaju trafiwszy, niewieście ucho zabiłaby. Banko! O, Banko, król, nasz pan zamordowany.
A, Przebóg! W naszym domu!
W czyimkolwiek zbyt to okropne. Kochany Makdufie, bądź sobą samym sprzeczności i powiedz, że to fałsz.
Gdybym był umarł godziną przed tym wypadkiem, zamknąłbym był piękny okres żywota. Nie ma od tej pory nic szanownego na tym świecie. Wszystko jest tylko blichtrem. Wielkość, świętość znikły. Scedzone wino życia. Same tylko męty zostały w tym lochu marności.
Co za nieszczęście tu się stało? Kogo dotknęło?
Naprzód was. I wy ostatni dowiadujecie się o tym. Cne źródło, z którego wasza krew początek wzięła, zatamowane na wieki.
Wasz rodzic zamordowany został.
O, przez kogo?
Sprawcami zbrodni byli, jak się zdaje, dwaj pokojowcy. Ręce ich i twarze nosili ślady krwi. Toż ich sztylety, któreśmy na ich posłaniu znaleźli. Wzrok mieli błędny, jakby obląkany, kiedyśmy weszli. Pod strażą tych ludzi niczyje życie nie było bezpieczne.
Żaluję teraz, żem ich w uniesieniu wściekłości zabił.
A to na co? Na co?
A któż jednocześnie może być roztropnym i przerażonym, łagodnym i gniewnym, wiernym i obojętnym? Nikt zaiste. Żarliwa moja przychylność stłumiła zimną rozwagę. Tu Duncan leżący, srebrnym krwią złotą powleczonym włosem, okryty rany wyglądającymi jako wylomy w naturze, przez które szerokie przejście otwarto zniszczeniu. A tu mordercy, naznaczeni barwą swego postępku, z świeżo zbroczonymi puginałami. Któż, żywiący w sercu miłość, a obok miłości odwagę, byłby inaczej tej miłości dowiódł.
Pomóżcie mi wyjść. A.
Lady zasłabła, wezwijcie pomoc.
Don Albin, dlaczegoż stoimy niemi? My, których najbliżej ten cios dotyka.
Cóż się mam odzywać? Tu, gdzie ukryty wróg nasz niewidzialnie może gdzieś czyha, by nagle nas dosiąc. Precz stąd, łzy nasze jeszcze niedojrzałe.
I ciężka boleść nasza nie jest jeszcze na czynnej stopie.
Odprowadźcie panią. Oświadczam wobec majestatu Boga, że walczyć będę przeciw skrytym planom tej niecnej złości.
I ja.
I my wszyscy.
Cóż ty zamyślasz? Nie łączmy się z nimi. Udawać żalość jest to rola łatwa dla dusz nasiąkłych fałszem. Ja, mój bracie, jadę do Anglii.
A ja do Irlandii. Odosobnieni, bezpieczniejsi będziem. Tu każdy uśmiech jest nożem. I kto krwią bliższy, tym bliższy krwotoku.
Jeszcze ten pocisk ukrytego strzelca nie padł na ziemię. Najbezpieczniej będzie zejść z celu. Na koń więc. Nie traćmy czasu na pożegnalne formy, ale chyżo wynośmy się z tych miejsc, gdzie grozi zdrada, godziwie kradnie, kto sam się wykrada.
Makbet. Tragedia Williama Szekspira w pięciu aktach. Część druga. Akt trzeci.
Masz tedy berlo, kawdor, klamis, wszystko, tak jak ci owe czarodziejskie widma przepowiedziały. Obawiam się tylko, czy nie za krzywo do tego przyszedłeś. Bądź jak bądź było przecież powiedziane, że się to twoim dzieciom nie dostanie, że raczej ja mam być szczepem i ojcem mnogich królewskich odrośli. Jeżeli ich przepowiednia nie klamie, a Makbet tego dowodem, dlaczegoż by one nie miały być i dla mnie wyroczniami, tak jak dla niego, i nieplonną we mnie budzić nadzieję? Ale pst, dość tego.
Oto nasz główny gość.
Gdyby nam zbywał, byłaby w naszym towarzystwie próżnia i niezupełna radość.
Wydajemy tego wieczoru uroczystą ucztę i o obecność waszą na niej prosimy.
Wasza wysokość może mną rozrządzać, bo obowiązki me są z nim spojone ścisłymi węzły.
Wyjeżdżasz, milordzie, dziś po południu?
Taki jest mój zamiar.
Dalekoż jedziesz?
Niedaleko, panie.
Nie omieszkaj, że się stawić.
Upewniam waszą królewską mość, że nie omieszkam.
Doszło do naszych uszu, że wyrodni nasi kuzyni skierowali drogę, jeden do Anglii, drugi do Irlandii, że wypierając się swej czarnej zbrodni, szerzą tam dziwne fałsze. Ale o tym do jutra. Będzie to jedną z spraw stanu, o których wspólnie naradzać się mamy. Siadajże na koń i wracaj nam zdrowo. Czy Fleans jedzie także?
Jedzie, panie. Interes nagli nas.
Życzymy waszym koniom szybkości i pewności w nogach i poruczamy was ich grzbietom. Żegnaj. Czy owi ludzie, których zamówiłem, czekają na me rozkazy?
Czekają u bram zamkowych, panie.
Niech tu przyjdą. Być tym, czym jestem, jest to niczym nie być, jeśli bym nie mógł być tym bez obawy. Ten Banko jest mi groźny. Ma on w sobie coś królewskiego, czego się bać trzeba. On jeden tylko z żyjących mnie trwoży. Geniusz mój w jego słabnie obecności, jak powiadają, geniusz Antoniusza, tam, gdzie był Cezar. Niewiastom nakazał, gdy mnie królewskim pozdrowiły mianem, i sobie także przyszłość prorokować.
One go ojcem królów powitały. Więc bezowocną na głowę koronę jalowe berlo w ręce me złożyły, które ma później obca dłoń mi wydrzeć, kiedy następcą mnie syn mój będzie. Jak to? Więc duszę moją pokalałem dla banka synów i dla ich wielkości zamordowałem biednego Duncana, żeby ich zrobić królami? Królami banka na sienie? Nigdy. Raczej przeto tak, niech się raczej ostateczność stanie. Losie, wyzywam cię w zapasy.
Królu!
Wejdźcie. Za drzwiami czekaj, aż cię wezwę. Z wamiż to wczoraj mówiłem?
Tak, panie.
Dobrze więc, czyście rozważyli ściśle i przetrawili to, com wam powiedział?
Ja człowiekiem, panie, którego zawzięty bicz świata przywiódł do tego, że gotów na wszystko, byle na przekorę światu.
We mnie zaś widzisz, panie, chudeusza, tak znękanego igrzyskami losu, że rad wystawi swoje nędzne życie na wszelki hazard, byle je poprawić.
Wzywam pomocy waszej i powierzam wam wykonanie dzieła, które winno przed okiem świata pozostać ukryte dla wielu ważnych powodów.
Spełnimy, panie, co każesz.
Choćby nasze życie.
Męstwo wam patrzy z oczu. Za godzinę wskażę wam miejsce, które macie zająć. Gdy mrok zapadnie, bo się to stać musi dzisiejszej nocy i nieco opodal od zamku. Bądźcie szpiegami sposobnej ku temu chwili, a pomnijcie ciągle, by na mnie nie padł i cień podejrzenia, aby zaś w sprawie tej nie było żadnej luki, wylomu. Trzeba, żeby Fleance, syn jego, który towarzyszy ojcu, a który również nie jest mi na rękę, los z nim podzielił.
Zostawiam was samych. Namyślcie się tu, powrócę niebawem.
Namyśliliśmy się już dość.
Tym lepiej. Jeśli ci, Banko, niebo przeznaczone, dziś jeszcze pewną znajdziesz w nim koronę.
Nie wiesz, czy Banko wyjechał?
Wyjechał, łaskawa pani, lecz wraca dziś na noc.
Powiedz królowi, że chcę z nim pomówić, jak znajdzie wolną chwilę.
Spieszę, pani.
Wszystko chybione, na nic wszystko, jeśli drżymy o skutek, któryśmy odnieśli. Lepiej śmierć ponieść, niż czyniąc jej zadość, z dzieła zniszczenia wątpliwą mieć radość. Cóż, mój małżonku, czemu tak samotny, w ponurych tylko marzeń towarzystwie, żywiący ciągle owe myśli, które powinny były umrzeć razem z tymi, co je wzbudzają? Na co nie ma środka, nad tym się nie ma czego zastanawiać. Co się raz stało, już się nie odstanie.
Rozplataliśmy węża, nie zabili. Zrośnie się, będzie znów gadem. Ząb jego jadem zaprawny nie przestaje grozić biednej niecnocie naszej. Niechaj raczej kształt rzeczy runie, oba światy zadrżą, niżbyśmy mieli nasze jadło dzienne z trwogą pożywać i sypiać pod wpływem tych snów, co w nocy nami trzęsą. Raczej zająć nam miejsce przy tym, któregośmy w grób wyprawili, niż w ciągłych konwulsjach leżeć na strasznych torturach sumienia. Duncan spoczywa. Dobrze śpi po febrze ziemskiego życia. Zdrada dokonała arcymistrzowskiej sprawy. Stal, trucizna, domowy zamach ani obcy najazd. Nic mu zaszkodzić już więcej nie może.
Dobry mój panie, wypogódź spojrzenie, miej twarz spokojną wśród wieczornych gości.
Będę dziś wesół. I ty bądź podobnież. Miej zaś szczególnie Banka na pamięci.
Odznaczająco okazuj mu względy zarówno usty, jak oczyma. W takim, jak my jesteśmy dzisiaj położeniu, trzeba nam naszą niedojrzałą władzę polewać rosą pochlebstwa, oblicza czynić serc larwą, aby nikt nie dostrzegł, co się pod nimi kryje.
Bądź spokojny.
O żono, serce me skorpionów pełne. Wszak wiesz, że Banco, Fleans jeszcze żyją.
Wiem, ale przecie dzierżawa ich życia nie jest wieczystą.
W tym nasza otucha, że obaj z ciała są i krwi. Swobodnie patrzmy więc w przyszłość. Nim nietoperz skończy swój rewir wkoło zamku, nim na rozkaz bladej Hekaty nocny chrząszcz wybrzęczy chrapliwy nokturn, spełnione zostanie strasznej ważności dzieło.
Jakie dzieło?
Nie pytaj, luba. Bądź przez niewiadomość wolną od winy, dopóki nie będziesz mogła przyklasnąć temu dziełu. Przybądź ślepiąca nocy, zasłoń kataraktą litościwego dnia czule źrenice, stargaj, zniszcz krwawą, niewidzialną dłonią te pęta, które swobody nam bronią. Światło dokoła ziemskiego przestworu przygasa, wrona pociąga do boru, wdzięczny dnia orszak mdleje, chyli głowy. Natomiast nocna czerń zaczyna lowy. Pójdź, żono, nie mów nic. Zły plon bezprawia nowym się tylko bezprawiem poprawia.
Szczątki dnia tleją jeszcze na zachodzie i spóźnionego podróżnika naglą wracać do domu. Cel naszych czad wkrótce nadjedzie.
Cicho! Słyszę ten tent koni.
Dajcie tu światła! Hej!
To on niechybnie, bo wszyscy inni goście już są w zamku.
Zabierzcie konie!
Konie wysyła lusem naokoło.
Tak każden czyni, bo stąd na piechotę droga o mile krótsza.
Światło! Światło!
To on.
Tak, to on sam. Nie traćmy czasu.
Tej nocy będzie deszcz!
Natychmiast ludzie!
Makbet, taśma druga, koniec ścieżki pierwszej.